Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj kolejny odcinek z Mechanika Maszyn Rolniczych. W tle będzie ze mną, jak zwykle, wykwalifikowany Mr. Adama 15.
A, witam serdecznie.
No, w sumie miał być dzisiaj LS, znaczy LS, FS, coś tam na multi, ale nie pykło z tego względu, że jakieś mapy szukam. Właśnie, więc jakby ktoś miał jakąś mapę fajną do farminga 15, to może mi podesłać. Bo jednak tamta się nadaje do dupy, a coś nowego by się przydało, coś większego.
W skrócie mówię.
No. A my nie przedłużając, bierzemy się do roboty. Mamy wymienić niezbędne elementy ramienia zwrotnicy, wykonać jazdę po torze testowym. Okej. Ty, w ogóle, poczekaj.
To że to.
Zobaczmy sobie specyfikację. Nazwa MFWD, pozdro.
Taki ciągnik?
128 koni ma.
Co to za ciągnik żeś dostał?
Yonder chyba.
Yonder.
No.
No tak, Yonder to wszystko jasne. Może klas.
Ale nie jestem pewny. Nie, Yonder chyba. No to zwrotnicę, no to musimy sprawdzić kondycję. Jak się kondycja? A tu się kondycja sprawdza.
No. Ale powiem ci, że w 15 w Car Mechanico naprawdę pięknie zrobili te wszystkie układanie.
27%, czyli to już, no.
Naprawdę, coś pięknego wymyślili.
Elementy zwrotnicy, powinien być zwrotnica do wymiany, no jak zwykle. No coś by dali, w końcu jakąś skrzynię się trochę pomęczyłem, ale dałem radę.
<laughs>
A tutaj, co będzie do wymiany, będą pewnie tylko te. Jeszcze posprawdzajmy sobie to wszystko w kole. No elementy zwrotnicy to będzie tylko to. A jeszcze dobra. Okej, zobaczmy jeszcze drugie koło. Podejrzewam, że to będzie... Dobra, to bierzemy się za demontaż. Tryb montażu, nie, tryb demontażu. Odkręcamy nasze śrubki. Właśnie Adam, w Car Mechanic 15 masz pneumata, czy nie?
Jednak nie.
Aha.
Znaczy chodzi ci o dźwięk pneumata?
No.
No nie ma. Byłem jednak pewny, że pewny, no. Liczyłem się z tym, że jednak dodadzą to, ale jednak normalny dźwięk tykającego klucza, jak to zwykle.
Mhm.
Grzechotki tak zwanej, co nie? Ale naprawdę dodawali dużo ciekawych rzeczy, że po prostu możesz sobie tam wykupić doświadczenie, które po prostu przyspiesza ci odkręcanie tych śrubek, co nie?
No. Ty, poczekaj, bo muszę... No. Aha, no ja.
Bekowe.
No, pierwszy raz na wiosce takie coś masz. To nie ma co się dziwić.
<laughs>
No weź się odkręć.
No weź się odkręć.
A, to nie muszę odkręcać, dobrze. Zdejmujemy drugie kółeczko od naszego John Deere'a. Cieszę się, że wam się ta seria podoba, bo w sumie <laughs> nie mam zielonego pojęcia o tym, ale jakby nie było, jest bardzo miło.
Jąder. Milusio.
Ludzie pytali, gdzie można tą grę kupić. Otóż tą grę można sobie kupić na Steamie. Ja ją kupiłem z symulatorem farmy, dodatkiem premium, to właśnie ona była w tym dodatku premium. Bo na Steamie kosztowała za drogo niestety.
Mhm.
Bardziej mi się tego opłacało zrobić.
Co jak co? Zgadzam się z nimi.
Naprawmy sobie. Nie, to nie, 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 nie. Tego nie naprawiaj. To sobie naprawmy. O, proszę cię bardzo. Panie dziejaszku. Tryb montażu. Zarzucę już naszą tutaj ramię zwrotnicy. W sumie by mogli coś ciekawszego dać, no już. Piastę, już tak, powiem ci, że już mam opanowane przednie praktycznie budowę koła, to jest zwrotnica, wszystko to mam opanowane.
Oj tam. Ulala!
No.
<laughs> Robisz postępy. <clears throat>
To już normalnie wiem wszystko, gdzie co jest. Więc jest dobrze, słuchaj.
To gicio.
To może sobie dajmy najpierw ten drążek, już tak, żeby nie zapomnieć. Obciążniki ma na przodzie, no, elegancko. Pyk, uchwyt piasty, łożysko przednie, piasta przednia, koło,
Wszystko przed.
dokręcamy,
Przednie sprawy tam masz.
śrubeczki. Nie, ale przyda się takie bzz, bzz. A to takie tryk, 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 tryk.
No.
O, SMS-ik tam Adaś jak zwykle, jeszcze nigdy telefonu nie potrafi wyciszyć.
No. Ale nie, czaj, że zawsze podczas nagrywania czy czegoś jest prawie to piknięcie? Nie, nie pamiętam, że jakiś film u mnie bynajmniej wyszedł bez SMS-a. Bez piknięcia SMS-a.
Dobra, jedziemy na jazdę testową. Zobaczymy w ogóle, czy jakaś różnica będzie w prędkości, czy w czymś między John Deere'em a Zetorem albo Władkiem.
Co ty tam? John Deere taki, kurczę.
Dobra. Co tu w środku w kabinie? No, w kabinie trochę ubogo. Aż w sumie, no, jak na John Deere'a to aż normalnie jak nie John Deere. Skręt ma trochę słaby.
<laughs>
Wolno jedzie. No w sumie stary.
Drążek kierowniczy popraw.
<laughs> Tutaj w ogóle śmieszną ma kabinkę. Nie ma co ukrywać, że ma...
Tam, taki tam jąder ma.
Co jest? Jak tu się widok... Nie mogę widokiem obracać w tym John Deere. No nie pierdziel się. Ale w ogóle nie, no ile razy bym to nie powtarzał, mnie rozwala ten tył ciągników, nie? Po prostu te ścięgna na mocowanie maszyn podnośnie to jest tak zrobione śmiesznie, że ty... W ogóle ten John Deere ma chyba kabinę jakąś przerabianą, jakiegoś bizona.
Grub.
Taka dziwna, wielka, no chyba że miały te stare, nie wiem, nie znam się na Johnach.
Mhm. Tak, Johnny, że ci przerwę. A kiedy ogólnie odcinek z symulatora farmy?
Dopiero popatrzył, jak wprowadzam orkę nową i tak dalej.
Kiedy będzie patch?
Nie wiem, za miesiąc?
Aha. <laughs> To trochę poczekajcie.
No niestety, ale nie będę przed patchem nagrywał, bo nie ma sensu.
A no, tak, zgadzam się z tobą w 110%.
No widzisz.
<clears throat> Teraz bynajmniej.
O, był od przodu trochę John Deere. Ale to jeszcze ta kabina stara w sumie, bo tu jeszcze ma drzwi tak na rantach mocowane. Wiesz, jak to wygląda? Wiesz chyba, nie? Kojarzysz.
No pewnie tak, coś tam kojarzę.
Nie tak na tym, tylko tak na rantach ma pomocowane. Więc to jest starszy typ w sumie, no ale zobaczymy, jaki będzie kolejny ciągnik. Ale nie wygląda ten ciągnik na 128 koni. No akurat co jak co, ale na tyle to ja bym mu w życiu nie dał. Tak naprawdę, no ale skoro ta gra tak twierdzi...
Widzisz, jakie tutaj rzeczy robią? Jak cię w błąd wprowadzają? Nie wiem, jak tak można w błąd wprowadzić.
Ta maska taka trochę za duża do niego, ale to... Dobra. Naprawiony to do domu. No tak wiesz, taka prawda.
Won! A won mi stąd.
No, co będzie miejsce? Ty, niebieski Zetor.
O Boże.
O, w końcu, sprawdź stan tłumika i dokonaj niezbędnych napraw.
A powiem ci, że niebieskiego Zetera to widziałem tego starego Majora, co nie?
A no jo. To mogę to sobie posprzedajemy właśnie te części stare.
To były niebieskie. Kojarzę takiego niebieskiego Majora.
Tarczę naciskową. Te sprzedamy, nie będziemy zagracać. Dobra. Sprawdź elementy tłumika. Okej, to sobie tak. Nie to. Maska czy silnik? Silnik będzie. No to sprawdzimy sobie kondycję. Najpierw tłumnika naszego. No tłumnik już do wymiany, znaczy do naprawy może bardziej. O, powiedzmy sobie tak. Więc od razu co, zdemontujemy go.
Tam spawarka i ogień.
Tryb demontażu. 4 śruby tylko trzymają, także easy. Ale o, głęboko wkręcone, bo długo się kręci.
Kurwa, ale wymagania ma jak. <laughs>
No mówię ci. Dobra. I w sumie świece żarowe to już nie będzie. Tak, czyli tylko tłumik chyba będzie. Prościutkie by to było. O kurde, drogo, drogo naprawić chcę, ale dobra, naprawiamy. Tryb montażu.
No, naprawiamy, naprawiamy.
Montujemy wydech. I w sumie po wymianie. <laughs> I rozwalamy to, że potem jest ta jazda po torze testowym. No i co? Jak ja będę tłumnik testował? No ludzie, no.
A serio masz nawet pojeżdżę ten, po tłumniku masz jazdę testową zrobić?
Po wszystkim muszę jazdy testowe robić, wiesz?
O Boże, ty, to ja w 15, ja jeszcze ani razu nie miałem tej jazdy testowej.
I znowu będę musiał włóczyć się przez 3 minuty, czy przez 2 minuty po tej samej nudnej, kurde, trasie. No akurat co jak co, ale...
Ale no, ale w 14 tak było w Car Mechaniku też.
O.
Bo to sama jest, wiesz, sprawa.
To wiesz, no to takie życie, niestety.
No. Także znowu kolejna dawka przejażdżki po jakichś okolicach farmy, bez kierowcy, zdalnie sterowanym ciągnikiem przez joystick. I chyba jednak ten widok się nie obracał, albo mi się coś wydawało, że przy ciapku się obracał. Przy Władku znaczy się. Bo znowu nie mogę obracać widokiem, no ale... Ojej. Możecie się pozachwycać widokiem od tyłu niebieskiego Zetora. I tym tłumnikiem. Zobaczcie, jak on teraz w ogóle inaczej kopci, tak? W ogóle inaczej ten dym leci. Pod innym kątem do środowiska. Mniej zanieczyszcza to środowisko, jest bardziej ekologiczny.
Ślicznie żeś to powiedział po prostu.
No, ci mówię, w ogóle te lusterka. No, po prostu miazga ten ciągnik jest, tak?
Miazga.
No i znowu wymieniałem tłumnik, a testuję moc silnika, hamowania, zawieszenia i układ kierowniczy, no bo to przecież tłumnik to wpływa na wszystko.
<laughs> Grubo. Widzę, że tam naprawdę grubo.
Nie no, ale bez kitu, co jak co, ale ta jazda testowa to już mogłaby zostać pominięta, no. Rozumiem, dobra, wymieniam jakieś coś tam hamulce, tak, zawieszenie, jakieś układy kierownicze, okej, jazda testowa, żeby sprawdzić, czy ten. Ale kurde, po wymianie tłumnika, żeby robić jazdę testową, to ja nie wiem, kto to wymyślił. Znaczy, dobra, może inaczej, jazdę testową po wymianie tłumnika, okej, żeby sprawdzić, czy wszystko ten. Ale nie kurde testować hamowanie moc silnika, zawieszenie.
Miki, ale ty się denerwujesz na tą grę.
Nie, no, wyrażam swoją opinię i tyle.
Wyrażam swoją opinię.
Ja lubię swoją opinię wyrażać i tyle.
Dość często wyrażasz tą opinię.
No i znowu mi krzesło skrzypi.
Pocisnę ci, że ci krzesło skrzypi.
No jak? Dobra, naprawiono to gówno. Wyjeżdżaj, Zetek. Zobaczymy, co dalej.
Jakie przezwiska. Zobaczcie. Nie ma.
Zetek, Joder, nie? Jonder.
Yonder ta, yonder ta.
O, teraz mamy klasa, Forsznita, albo co to jest. Sprawdź, wymień niezbędne elementy układu paliwowego i co wykona jazdę testową po torze. Adaś, potrzebujemy się dostać do filtru paliwa.
Słuchajcie.
Aha, nie, chyba że to sprawdzimy cały bak. Ale najpierw nie, najpierw nie. Najpierw sobie kondycję sprawdzimy tutaj. Ale bym miał pompę, jakby trzeba było bak wymienić. Nie no, baku nie trzeba. Jeszcze raz, co miałem sprawdzić? Elementy układu paliwowego. To co mogę sprawdzić, Adam?
Elementy układu paliwowego.
Tak.
Nie wiem, co tam w tej grze zaznaczone, no pewnie filtr paliwa.
O, nie, będzie ręczna pompka paliwa, słuchaj.
A widzisz. Takie rzeczy też tam się dzieją.
Bo, nie, filtry sprawdzałem, filtry są ok. Dobra, czyli żeby zdemontować to, to musimy oczywiście przewodziki pierw zdemontować. I teraz możemy pompeczkę zdemontować. I chyba to też by było na tyle w sumie. Teraz zobaczymy.
Mhm. Spróbować można.
Bardzo, bardzo te naprawy są dzisiaj, że tak powiem, skąpe, ale jednakże tak to więcej zrobimy zawsze i ciekawie jest, jakby nie patrzeć.
Oczywiście, co jak co, ale...
Przewody paliwowe, no to dobre. Jeszcze sobie sprawdzę. No alternator to nie ma nic do rzeczy, no więc wątpię. Co tu jeszcze masz?
Coś tu widział. Coś...
Kable rozruchowe to też raczej nie mają nic do rzeczy.
Te rzeczy nie mają rzeczy.
Ale możemy sprawdzić, w razie czego. Zobaczymy, co jest z drugiej strony silnika to w ogóle. Wentylator, to nie, no to chyba... Chociaż poczekaj. Układ paliwowy to świece się mogą zaliczać, czy nie? Chyba już nie, bo to będzie bardziej...
Układ zapłonowy to jest.
Chyba do, no właśnie, do rozruchu. Pompa wody to nie, pompa wtryskowa to może. O, widzisz? Pompa wtryskowa też, widzisz? No dobrze, że spojrzałem.
No to na pewno. Ja. Dobrze, że ten.
Od razu kable sobie sprawdźmy.
Dobrze, że nie miałeś takich problemów jak ja.
Dobra.
Ostatnio się męczyłem tą. Miałem wymienić cewkę zapłonową, co nie? Ja kurde prawie cały silnik bym rozebrał, a cewką od tego.
No.
Zapłonową mnie z fajka, co nie od świec. Pozdrawiam.
To coś siebie za mechanik.
Pozdrawiam. Nie, ja jestem silnikowiec słaby. Muszę przyznać bez bicia, że niestety, ale silnikowiec ze mnie słaby. Ale dobrze, że jest właśnie lakiernia i te sprawy, i blacharnia, bo to lubię.
Dlaczego?
Nie, no, bardziej wyuczony byłem jednak więcej, jakby to powiedzieć, swojego życia praktycznego przeżyłem.
Przy zmianie opon.
Nie.
W korsie z zimowych na letnie i z letnich na wielosezonowe.
<laughs> To też. To też. Ale jednak blachara była częściej u mnie spotykana w robocie niż silnikowiec, więc dlatego niestety, ale przez swoje 3 lata nauki coś tam kojarzę, ale po prostu mistrzem nie jestem, więc...
Ale mi się wydaje, albo ten ciągnik po prostu jedzie najszybciej ze wszystkich. Bynajmniej takie wrażenie odnoszę.
O panie. Ja ostatnio jechałem za 30, to kurczę, 25 na godzinę frunął.
Jo? Aż tyle ciągło?
<laughs>
To ładnie.
Hop. Przygazował wąsy, aż miło. <laughs>
<laughs> Haker.
<laughs> Hacker Bond. No i wszystko jasne, żeby nie było jakaś tam wzmianka o nim jest. <laughs>
Jo. Myczki se chodzą. Jak zwykle. O, sobie sprawdźmy. Nie no, w środku to jest tak samo jak w każdym Zetorze, w każdym John Deere, czy w każdym Władku. W środku jest tak samo jak w każdym ciągniku.
No widzisz.
Ale tu liczy się zabawa w sumie.
No, naprawdę, Car Mechanic mogłoby o tę licencję jednak się postarać, wtedy by była mega, co nie?
Słupalę. W sensie na samochodach siedzi, czy?
Na samochody, na ciągniki, no cała ta seria Mechanik Simulator.
A no wiesz. Wiadomo, że mogliby, ale...
Jakby na to dostali licencję, to naprawdę byłaby mega, ale to wtedy naprawdę byłaby gra typowo wymagalna, no porządna, <laughs> więc tu nie ma co kombinować, co nie?
W sumie no to jest taka, wiesz, zabawa, nie?
No tak.
Fajna zabawa w sumie, tylko no...
Ja nie narzekam.
Jednak niekiedy trochę drażni, jak musisz te kółko jebane robić. To trochę to drażniące jest.
A ten się uparł na tą jazdę próbną.
No bo jedziesz, kurczę, jak ten i o.
No co prawda, to prawda. W 15 spokojnie nie muszę się męczyć. Chociaż dziwne, bo nawet bynajmniej po wymianie, nie wiem, tam drążka kierowniczego czy czegoś, no jazda próbna by się przydała, to nie?
No.
A właśnie nawet tego nie mam zaznaczonego w 15, więc taka bieda trochę.
Dobra. Zobaczymy, co dzisiaj naprawimy teraz. Znaczy, co dzisiaj, co teraz naprawimy?
Coś tam na pewno.
Nie wierzę! Ty!
Wymień silnik w Zetorze. <laughs> Nie, nie gadaj.
Bizon!
Kombajn masz?
Bizon, tylko... Albo nie Holland, bo żółty. Ale chyba bizon!
Boże. No to a Bizon New Holland.
Bizona mamy! O, ale beka!
Bison na New Holland dużym się nie rób.
O, to sobie jeszcze bizona zrobimy. Zrobimy sobie w tym odcinku jeszcze bizona, dobra.
Rób, rób.
Sprawdź elementy wadliwe układu rozruchowego. O kurwa, gdzie jest teraz w bizonie silnik?
Oj, oj, oj.
Na górze? Jak ja mam na górę wejść?
Na górze. Ty, właśnie pompa. Jestem ciekawy, jak ty tam będziesz wymieniał.
No bo przecież tu trzeba na górę wejść.
No jak? Może jest jakiś specjał.
Aha, nie, nie trzeba, wiesz.
A co, powiesz mi, że silnik ma pod headerem? Właśnie z headerem dostałeś go, czy nie?
Nie, no co ty.
Bez headera. Szkoda. To pewnie gdzieś tu tam, gdzie ten gardziel cały. <laughs> Czy w dupie ma?
Nie, bo ta gra jest na tyle, że nawet nie muszę wchodzić na ten. Na...
Sama się reperuje. <laughs>
Nie, nie o to mi chodzi, że nie muszę nawet wchodzić na kombajn, żeby dostać ten silnik.
To ja się tak zapytam. To jak to musisz tam zrobić?
Po prostu widok się przenosi i tyle.
A widzisz.
Dobra, już, Boże, tak, po pierwsze sprawdźmy sobie. Dobra. Tak, demontujemy już dla pamięci.
Nie tryb montażu, tryb demontażu.
<clears throat>
Rozruszniczego jeszcze kondycję sobie sprawdźmy. Tak na wszelki wielki. Ale podejrzewam, że to tylko będzie... Że to tylko właśnie będzie ta część. Zaraz zobaczymy. Tak, to też mi się wydaje, że to będzie wszystko. Czyli w sumie przy pierwszym naszym kombajnie nic poważnego się nie stało.
No to pompa, chłopie. Żyć nie umierać.
Oj, teraz jazdę testową to nawet zrobię z chęcią, bo jestem ciekawy, jak będzie wyglądała tym bizonem.
Bizon tam 30 na godzinę będzie ciągnął.
Co ty, jak będzie 15 jechał, to wszystko.
No zobaczysz, w tej grze będzie jechał 30.
Ty! Nowy test jest do bizona, nowy tor.
A widzisz i widzisz, a tak żeś narzeka.
Zobacz, jak ten bizon ma w środku jak jakiś New Holland, czyli to pewnie ten bizon jest z BS, jakaś ta seria już, do licencji New Hollanda.
Ty, ale jaki dźwięk ma.
Aczkolwiek co jest dziwne, że na zewnątrz jest cichszy niż w środku. Hamowanie musimy, o, hamuj, Zenek. No, maszyna jak ta lala.
Graniul.
Trochę obdrapany, taki obrysany, ale no.
Obśrupany powiadasz? <laughs>
No nie, tu muszę tyłem, zobacz jakie manewry tu muszę robić. Dojechałem tutaj. Tutaj tyłem, prawdopodobnie.
Tam. O, kurczaki, normalnie masz nawet tego.
O. Zobacz, nawet kogut jest!
O, myślałem, że nawet masz parkowanie tyłem.
A wiesz co jest najlepsze?
<laughs> No.
Że koguta tylko widać od przedniej strony. Jak z tyłu za kogutem mam kamerę, to go nie widzę.
Aha, pozdrawiam.
To jest taki kogut tylko jednostronny.
Taki kogucik.
Kogucik, dokładnie.
Gruby kogucik.
No. Układ kierowniczy chyba sprawdzimy ładnie sobie tutaj. Ach! Ale to mnie zaskoczyli teraz, że jest nowy tor testowy.
Zabalujemy. Normalnie Miki zabalował teraz.
Nawet 23 na godzinę jedzie. Ty powiem ci, że normalnie ciężko się tu łamać.
Bizon? Widzisz, mówiłem, że będzie prawie 30 jechał.
Ale idzie.
No. Idzim, powiadasz? No to idzim. Grać.
Ładnie, ładnie to było. To nie ma co powiedzieć, że było brzydko, bo było ładnie. Pierwszy mój, kurczę, kombajn naprawiony. 155 konia, a nie, sorry, to Holland jest. Nie Bizon. Patrz, no nie przeczytałem. Holland to nazywa się.
Holland.
Holland.
A co zapomnieli napisać New. <laughs>
Tak. Albo Old mogli. Old Holland.
Też.
Ale to ten Holland, ten starszy na Bizonie chyba jeszcze, tak z wyglądu. No i teraz mamy pomarańczowego Władka, ale pomarańczowego Władka i sprzęgło w pomarańczowym Władku będziemy robić już przy przyszłym odcinku.
Holland. O, widzicie. Takie rzeczy.
Co napisali? Ślizga się sprzęgło. Dobra. Więc już sprzęgło w następnym odcinku, więc dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.
Na razie.